Niewielu z rozbitków spało w nocy. Świt zdawał się nigdy mieć nie nadejść. Jednak gdy w końcu to się stało, we wraku pojawił się ruch ocalałych. Na włosach, brwiach i ustach pojawił im się szron. Odzienie zesztywniało od zimna. Młodzi Urugwajczycy poruszali się drętwo jak starcy. Ból pod czaszką Fernando pulsował dotkliwie, lecz wstał on pomimo tego, żeby spojrzeć na nową, otaczającą ich rzeczywistość. Ośnieżone zbocze było oświetlone porannym słońcem. Kadłub Fairchilda zatrzymał się na lodowcu spływającym na wschodnie skłonie potężnej góry. Samolot tkwił ze zgniecionym dziobem skierowanym nieco w dół zbocza. Lodowiec opadał w szeroką dolinę, która wiła się kilometrami przez Kordylierę, po czym niknęła w labiryncie ośnieżonych grani ciągnących się ku wschodniej linii horyzontu. Szerszą panoramę rozbitkowie mogli ujrzeć tylko od wschodu. Od północy, południa i zachodu widok przesłaniała masa wyniosłych gór. Jedyne, co wiedzieli rozbitkowie, to że są w Andach. Zbocza wznosiły się wokoło nich tak wysoko, że musieli unosić swoje głowy, aby objąć je wzrokiem w pełni. Andy zostały wypiętrzone za skorupy ziemskie miliony lat wcześniej, nim człowiek pojawił się na tej planecie. Nic tu nie było dogodne dla ludzi, nic nawet nie świadczyło o ich istnieniu. Rozrzedzone powietrze głodziło płuca rozbitków. Niezłagodzone promienie słoneczne oślepiały, wywołując pęcherze na skórze i wargach. Głęboki śnieg powodował, że rozbitkowie nie mogli się oddalić od samolotu, nie zapadając się w nim po pas. A wśród tych nieskończonych kilometrów zmrożonych zboczy i dolin nie było niczego, co mogłoby stanowić pożywienie dla jakiejkolwiek żywej istoty. Żadnych ptaków, owadów, nawet źdźbła trawy. Fernando uznał, że mieliby większe szanse na przeżycie, gdyby znaleźli się na otwartym oceanie lub zagubili na Saharze. Tam występują przynajmniej jakieś formy życia. Zimą w wysokich Andach nie ma go wcale. Obecność Urugwajczyków wydawała im się niepasująca do miejsca, jak kwiat na księżycu, jak ryba na pustyni. Fernando zaczął odczuwać lękliwe myśli. Życie tutaj jest anomalią, a góry będą ją tolerować przez określony czas. Jeden z rozbitków, Fernando Parrado, w następujący sposób relacjonował to, z czym się zmagali. Od pierwszych godzin, które spędziłem w tych górach, przeczuwałem bezpośredniość otaczającego nas zagrożenia.
Ani przez moment nie przestawałem odczuwać realności i bliskości śmierci, ani przez moment nie opuścił mnie pierwotny lęk. A jednak, stojąc tak przed kadłubem Fairchilda, dałem się porwać groźnej wspaniałości otoczenia. Jego zjawiskowe piękno przepełniało mnie podziwem, ale jak wszystko tutaj bezmiar i pustka tego nieskończonego nieba sprawiały, że czułem się mały, zagubiony i niemożliwie oddalony od domu. Przeczuwałem, że nasze przetrwanie będzie zależeć od zdolności reagowania na wyzwania i katastrofy, których nie mogliśmy sobie jeszcze nawet wyobrazić. Graliśmy z przeciwnikiem nieznanym i bezwzględnym. Stawka była straszliwa. Nasze życie, ale nie znaliśmy jeszcze nawet podstawowych reguł. Wiedziałem, że aby przeżyć, będę musiał zrozumieć te reguły, ale zimny, biały świat wokół mnie nie podsuwał żadnych sugestii. Kiedy wydobyto pasażerów z wraku samolotu, osoby znające się na medycynie zaczęły badać rozbitków i oceniać ich stan. Okazało się, że wielu z rozbitków ma obrażenia wręcz makabryczne. Nogi jednego z nich były połamane w kilku miejscach. Długa na 15 centymetrów stalowa rura przebiła niczym ostrze włóczni żołądek jednego Urugwajczyka. A kiedy wyszarpnięto mu ją z brzucha, wydostało się też kilka centymetrów jego jelit. Kolejny z poszkodowanych miał oderwany mięsień łydki, oderwany od kości i wykręcony do przodu tak, że zwisał śliską masą w poprzek piszczeli. Pomimo tego, w miarę wydobywania kolejnych pasażerów okazało się, że większość z ocalałych odniosła tylko niewielkie obrażenia. Ocalali wiedzieli, że nie byli przygotowani na spędzenie zimowej nocy w Andach. Mieli oni na sobie tylko lekkie letnie ubrania. Niektórzy nosili sportowe marynarki lub kurtki, ale większość z nich była w samych koszulach. Brakowało im ciepłych płaszczy, kocy, czegoś, co mogłoby ich osłonić przed tym śmiertelnym górskim mrozem. Rozbitkowie zrozumieli, że jeśli nie przygotują sobie w kadłubie przyzwoitego schronienia, żadne z nich nie dotrwa rana. We wraku było tyle szczepionych foteli i luźnych szczątków, że podłogi nie wystarczyłoby dla położenia rannych, nie wspominając już o przygotowaniu miejsca dla ocalałych, którzy wyszli bez szwanku z katastrofy. Uświadomiwszy sobie, że wszystko co zbędne trzeba wyrzucić z kadłuba, pasażerowie wzięli się do pracy. Najpierw zebrał się zespół zdrowych pasażerów i przydzielił sobie zadania usunięcia z wraku zmarłych i rannych. Jeden z ocalałych zaczął budować prowizoryczną ściankę, żeby zatkać ogromny otwór w tyle kadłuba, gdzie odłamała się część ogonowa samolotu. Z pomocą innego kolegi ułożył w otworze walizki, części samolotu i luźne siedzenia, potem zlepiając całość śniegiem.
Mimo przygotowanej konstrukcji wewnątrz kadłuba panował wciąż straszliwy ziąb. Niemniej ścianka odsłaniała pasażerów przed najgorszym mrozem. Ponieważ noc zapadła szybko, nie starczyło czasu, żeby usunąć wszystkich ciał z kadłuba. Dlatego ocaleni musieli ułożyć się między zmarłymi, przesuwając i popychając zwłoki swoich przyjaciół, by zyskać trochę miejsca dla siebie. Była to scena jak z koszmaru. Ale strach i fizyczne cierpienia ocalałych przytłumiły ich przerażenie. Ocaleni tulili się do siebie, żeby ogrzać się wzajemnie ciepłem swoich ciał. Niektórzy prosili sąsiadów, by uderzali ich pięściami po nogach i rękach w celu podtrzymania krążenia krwi. Jeden z rozbitków zauważył, że można łatwo rozpiąć zamki błyskawiczne pokryć na siedzeniach, zdjąć je i wykorzystać jako przykrycie. Były one z cienkiego nylonu i dawały niewielką ochronę przed zimnem, ale zagrożenie hipotermią w tych warunkach było śmiertelnie realne. Ocalali robili więc wszystko, co możliwe, żeby zachować ciepło organizmu. Teraz jednak, kiedy leżeli bezradnie w mroku, nic ich nie mogło ochronić przed zimnem ani przed gorszą jeszcze rozpaczą. Ci, którzy w ciągu dnia znosili wszystko po stoisku, szlochali teraz i krzyczeli z bólu. Dochodziło do dzikich wybuchów gniewu, gdy któryś z chłopaków w ciasnej przestrzeni zmieniał pozycję, uderzając ranną nogę drugiego, albo ktoś niechcący kopnął sąsiada, kiedy próbował zasnąć. Czas wlókł się niemiłosiernie. Pasażer Panchito słabym głosem żałośnie błagał o pomoc i wciąż mamrotał, że zamarza. Siostra Fernando modliła się i wzywała ich matkę. Seniora Mariani krzyczała i wyła w męczarniach. W kabinie na przodzie majaczący pilot błagał o rewolwer i powtarzał raz po raz. Minęliśmy Surico, minęliśmy Surico. Noc dla rozbitków była głębokim wstrząsem, lecz gdy zaczęli się ruszać w świetle wsączającym się do kabiny, humory zaczęły im się powoli poprawiać. Dokonali czegoś niemożliwego, przetrwali zimową noc w Andach. Ekipa ratunkowa na pewno ich dzisiaj odnajdzie. Przez całą tą straszną noc jeden z pasażerów zapewniał innych, że właśnie tak się stanie. Teraz mieli pewność, że niebawem znajdą się w domu, że najgorsze już minęło. Prowizoryczni lekarze robili co mogli dla rannych towarzyszy niedoli. Oczyszczali rany, zmieniali opatrunki i wyprowadzali chłopaków ze złamaniami kości na lodowiec, gdzie mogli złagodzić swój ból, kładąc potrzaskane kończyny na śniegu.
Rozbitkowie przez cały czas obserwowali niebo w poszukiwaniu pomocy. Późnym popołudniem usłyszeli przelatujący samolot, ale niebo było zachmurzone, wiedzieli więc zatem, że ich nie dostrzeżono. Niedługo potem zaczęło szybko zmierzchać i wszyscy zebrali się we wraku, żeby stawić czoło kolejnej długiej nocy. Nastał trzeci dzień od katastrofy. Rozbitkowie mieli twarze blade i ściągnięte od braku snu i zmęczenia. Wskutek wyczerpania fizycznego i osłabiającego działania rozrzedzonego powietrza ich ruchy stały się powolne i niepewne, dlatego większość snuła się przygarbiona wokół miejsca katastrofy, jakby postarzali się o całe dziesięciolecia w ciągu ostatnich 36 godzin. Nie było nikogo, kto mógłby im pomóc. Nikogo, kto miałby jakąś wiedzę o górach, samolotach czy technikach przetrwania w skrajnych warunkach, w których się znaleźli. Ocalali zrozumieli, że margines błędu jest tu niewielki, a góra każe sobie drogo zapłacić za pomyłki. Podczas meczu wahanie, niezdecydowanie mogą kosztować zwycięstwo. W wysokich Andach błędy mogły kosztować ich życie. Jedną z pierwszych rzeczy, jakie zrobili rozbitkowie, było zebranie wszystkiego, co nadawało się do jedzenia. Było tego niewiele. Kilka tabliczek czekolady, słodyczy, orzeszków, krakersów, suszone owoce, parę słoików dżemu, 3 butelki wina, whisky i trochę likieru. Mimo przekonania, że przybycie pomocy to kwestia godzin, wrodzony instynkt przetrwania kazał zachowywać im ostrożność, dlatego drugiego dnia ich gehenny zaczęli racjonować żywność. Każdy posiłek składał się z co najwyżej małej kostki czekolady lub odrobiny dżemu. Rozbitkowie zaczęli przeczuwać, że ich wydostanie się z miejsca katastrofy nie stanie się kwestią godzin. Dni zaczęły się dłużyć, jedzenie zaczęło się kończyć, a oni zaczęli popadać w coraz gorszy stan fizyczny i psychiczny. O tym, jakie były dalsze losy rozbitków, dowiecie się w kolejnych częściach sensacyjnej historii. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanałów oraz polubienia profilu na Facebooku. Do usłyszenia.